Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam plażę gminną w Bystrym nad jeziorem Niegocin na Mazurach. Można wpisać w nawigacji Google plaża Bystry, plaża gminna w Bystrym i można przyjechać sobie samochodem, zaparkować. W tym miejscu można zrobić sobie ognisko, dzieci mogą pohuśtać się na huśtawkach. Jest też miejsce, gdzie można sobie usiąść w miejscu zadaszonym, tak jak tutaj widzicie. Miejsce nowe, brakuje tutaj tylko toalety, to i to ja, gdzie można było skorzystać oczywiście z toalety, ale reszta, wszystko co trzeba jest. Dla dzieci miejsce, gdzie mogą sobie poszaleć. Tak się to prezentuje dla dzieci. Wszystko nowe, sprawne. Troszeczkę poniżej mamy takie wygodne ławeczki o różnym kącie nachylenia, w różnym kierunku skierowane. Bardzo wygodne rozwiązanie, żeby się położyć, odpocząć, czy to w trasie, czy po prostu w ramach relaksu. Troszeczkę poniżej mamy siłownię na świeżym powietrzu. Kilka urządzeń. Obok za ogrodzeniem jest kemping. Zobaczcie. Tutaj na tym kempingu chyba jest zlot maluchów, czyli małych fiacików. Tutaj mamy regulamin terenu rekreacyjno-wypoczynkowego. Tutaj mamy taki chodnik, ścieżkę.
I to, co najpiękniejsze tutaj, poza piaskownicą, tutaj było boisko prawdopodobnie do siatkówki. Ale to, co najpiękniejsze, jest właśnie tutaj. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki piękny widok na jezioro Niegocin. No coś wspaniałego. Zobaczcie, jak z bajki. Normalnie jak z bajki. Przepiękne miejsce. Przypadkiem wjechaliśmy tu samochodem na chwilę. I tak się to prezentuje. Super. Żaglówki, żagle. Dzisiaj jest troszeczkę wietrzna pogoda, ale jest naprawdę bardzo fajnie. Dużo piasku, dzieciaki mogą bawić się w piasku, jeżeli mają ochotę. Więc plaża, plaża w Bystrym, plaża gminna w Bystrym jest moim zdaniem obiektem bardzo fajnym, aby tutaj po prostu sobie przyjechać. Szczególnie jeżeli jesteśmy w drodze lub w okolicy nad jeziorem Niegocin. I spójrzcie sobie teraz. Jeżeli usiądziecie sobie na ławeczce, to macie taki piękny widok. Wspaniale. Dziękuję Wam za uwagę. Jedziemy dalej. Inne ciekawe miejsca zobaczyć na Mazurach. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, czy tu byliście, a jeżeli nie, to naprawdę bardzo polecam. Plaża gminna w Bystrym, w miejscowości Bystre. Cześć!